Czajnikowy kropka p l.
Chcemy dzisiaj porównać akcesoria ze sobą. Pytacie nas często, jakie akcesorium jest najlepsze, jakie wybrać, jeżeli nie macie żadnego doświadczenia. Dzisiaj podejmiemy temat pod kątem różnych kryteriów, takich jak cena, prostota użytkowania, jakość naparu, którą taki, takie akcesorium jest w stanie nam zagwarantować, ale również powtarzalność, no i oczywiście taka moja ocena ogólna. Te wszystkie ym, parametry będziemy oceniali w skali od jednego do pięciu, a następnie dowiemy się, które akcesorium zbierze najwięcej punktów i które zostanie oficjalnie uznane za takie, które rekomendujemy, które naszym zdaniem jest po prostu najlepsze. Oczywiście jest to ocena moja, subiektywna, możecie się z nimi nie zgadzać, natomiast postaram się wszystko w miarę wytłumaczyć tak, żeby było jasno i klarowne. Jakie, u-, jakie urządzenia wzięliśmy pod uwagę? No takie, które są najbardziej popularne albo gwarantują trochę inną technikę niż pozostałe. No i wybraliśmy oczywiście Aeropress, czyli coś, co jest bardzo powszechne, szczególnie w tych kawach wysokiej jakości bardzo często Aeropress się używa. Jest też syfon, jest też Clever Dripper ze względu na jego innowacyjną, innowacyjny sposób zaparzania. Jest też Dripper V sześćdziesiąt z Hario, ale pod tą kategorią traktujcie również wszelkiego rodzaju drippery, które są po prostu konstrukcją jakiegoś lejka, do którego wsadzamy filtr, bez żadnej innych udziwnień. V sześćdziesiąt wybrałem ze względu na to, że jest po prostu najbardziej powszechny. Jest też French Press, jest też kawiarka Chemex, ze względu na to, że bardzo dużo ludzi docenia, a ja niekoniecznie i stwierdziłem, że chcę się zmierzyć i zobaczyć, jak to w punktacji wyjdzie. No i na samym końcu tygielek, czyli taka klasyczna kawa po turecku. No to zacznijmy od tego pierwszego, czyli od Aeropressu. I w kategorii cena od jeden do pięciu myślę, że dałbym tutaj pięć, ze względu na to, że jest stosunkowo tani, a gwarantuje nam napar wysokiej jakości, więc zaznaczymy piątkę. Jeśli chodzi o prostotę użytkowania, to tutaj już mam pewne, pewne wątpliwości. Jednak jest to urządzenie bardzo skomplikowane i bardzo łatwo zepsuć napar, jeżeli zrobimy coś nie tak. Tu się gdzieś nam coś rozłączy, tutaj gdzieś filtr się podwinie, tutaj zaciśniemy, przeciśniemy zbyt szybko i tak dalej. Tych zmiennych jest na tyle dużo, że z pewnością nie możemy mówić o tym, że jest to urządzenie proste w użytkowaniu, szczególnie kiedy używamy tej techniki odwróconej. Trzeba mieć naprawdę dobrą synchronizację, więc prostota użytkowania trzy. Jakość naparu, czyli to, jakiej dobrej jakości ten napar jest przy użyciu tego urzą-, tego urządzenia. No tutaj nie ma dyskusji, dajemy piątkę od razu. Możemy zrobić oczywiście świetny napar z Aeropressu. Jeżeli mamy takie możliwości, to to urządzenie umiejętności, to to urządzenie nam oczywiście zagwarantuje wszelkie, ym, te technikalia, które umożliwią osiągnięciu takiego naparu. Powtarzalność. Tutaj różnie, to zależy od Was przede wszystkim, ale ta ilość zmiennych właśnie Dałbym tu cztery. Dałbym tutaj cztery, na pewno nie pięć. Właśnie ze względu na to, że jest to jednak yy, dość skomplikowane urządzenie i małe różnice, gdzieś tam obsunięcie dziesięć sekund może decydować o tym, że ten napar po prostu się zrobi inny. Powtarzalność cztery. No i ocena ogólna. Moja ocena na temat Aeropressu od jeden do pięciu. Jeżeli miałbym wystawić jakąkolwiek ocenę, to daję piątkę. Jest to urządzenie naprawdę tanie, które jest w stanie zagwarantować wysokiej klasy napar i tak naprawdę można się tutaj bardzo pobawić. O ile ta powtarzalność może tutaj trochę kuleć właśnie tym, że pod względem tego, że jest bardzo dużo zmiennych, no to oczywiście duża ilość zmiennych powoduje, że jest to akcesorium niezwykle uniwersalne. Piątka na sto procent. O tym, ile nam to da punktów, postaram się to zsumować na koniec. Przechodzimy do kolejnej kategorii, którą jest syfon. Cena. Dużo kontrowersji. To jest y, oczywiście wykonane z bardzo dobrych y, materiałów, niesamowitej jakości szkła, metalu i tak dalej. Ale jeżeli byśmy porównywali cenę w stosunku do jakości naparu, jaki jest w stanie syfon zagwarantować, no to mam tutaj pewne dylematy. No, dałbym powiedzmy dwa. Nie jest to zbyt wysoko ze względu na to, że syfony są bardzo drogie i dajemy, osiągamy napar, który w zasadzie moglibyśmy osiągnąć przy pomocy sprzętów dużo, dużo tańszych. Prostota użytkowania. Jeżeli byśmy wrzucili w prostotę użytkowania również czyszczenie tego sprzętu, to, że łatwo jest to zepsuć, przechowywać i tak dalej, plus też to, że no jednak jest to dość skomplikowane. Tutaj trzeba gdzieś tam coś ponaciągać, tutaj coś powkładać i tak dalej, podłożyć palnik, w odpowiednim momencie ściągnąć, daje tutaj również dwa. Dwa. Dwa ze względu właśnie na to, że jest to urządzenie jednak dość toporne w, w formie użytkowania. Jakość naparu. Piłem owszem dobre napary z syfonu, ale w większości przypadków jednak są one trochę zbyt ciężkie dla mnie. Więc dajemy tutaj trójeczkę. To wynika przede wszystkim z tego, że ta woda jest cały czas podgrzewana, ma bardzo wysoką temperaturę, więc kawa od razu parzy się w wysokiej temperaturze, często zbyt wysokiej. Powtarzalność. I to jest ciekawostka, to jest zagwozdka. Tutaj naprawdę trzeba bardzo dużą uwagę przyłożyć do tego, żeby osiągnąć bardzo powtarzalny napar, więc trójka. No i ocena ogólna. W moim przypadku ja oceniam syfon na, na dwa. Dwa ze względu na to, że jest drogi, dość trudny w użytkowaniu i łatwo go zepsuć, a jak się go zepsuje, to już się kawy nie zrobi. Kolejnym akcesorium jest Clever Dripper, jeden z moich faworytów, więc zobaczymy, czy to wyjdzie. Cena.
Dość tani, wykonany oczywiście z tworzywa, ale dość tani, a jakość naparu bardzo, bardzo fajna, więc dajemy tutaj piątkę od razu. Ym, prostota użytkowania. No bardzo prosty jest, chociażby ze względu na to, że nie potrzebujemy żadnych dodatkowych sprzętów. Możemy po prostu nawet w rondelku zagotować wodę, wlać i osiągamy w zasadzie ten sam efekt, co w metodach przelewowych, gdzie musimy mieć od razu jakiś tam czajnik z wylewką, z bardzo precyzyjnym nalewaniem. Tutaj tego nie ma. Nalewamy, odstawiamy, przelewamy w odpowiednim momencie. Prostota użytkowania, piąteczka. Jakość naparu. To jak, w, jak to w przypadku metod przelewowych, chociaż troszeczkę takim cięższym charakterze, cięższym wydaniu, natomiast bardzo pełny, trochę bardziej przypominający taką może delikatnie cuppingową metodę. Dałbym tutaj też pięć. Powtarzalność. No właśnie ze względu na to, że jest to sprzęt, który po prostu zalewamy wodą, odstawiamy i po odpowiednim czasie przekładamy na kubek, ta ilość zmiennych jest tutaj bardzo niewielka, więc dajemy piątkę. Bardzo łatwo osiągnąć jest napar w takim samym, takiej samej intensywności, jak w przypadku tego, co zrobiliśmy wcześniej, gdy użyjemy Clever Drippera. Więc ocena ogólna, skoro wszędzie są piąteczki, ja również skłaniam się ku temu, żeby dać tutaj maksa, czyli dać tutaj piątkę. V sześćdziesiąt, czyli te wszystkie drippery typu Clever Dripper, typ, znaczy nie Clever Dripper, ty, tylko typu Kalita, typu Melita, różnego rodzaju rozwiązania, jako, jak, które serwują taką litą ściankę w formie jakiegoś walca czy czegoś takiego. No cena, cena tutaj myślę, że trzeba dać piątkę. Trzeba dać piątkę, bo jest to bardzo dobra jakość naparów w stosunku do, no właśnie, jakości wykonania, ale też, też przede wszystkim no, urządzenia, które, które otrzymujemy w tej, w tej cenie, tym bardziej, że możemy kupić sobie plastikowe odpowiedniki, które są już ultra tanie. Jeśli byłaby szóstka, to bym dałbym szóstkę, ale dajemy maksa, czyli piąteczkę. Prostota użytkowania? No już na pewno nie piątka, ze względu na to, że musimy jednak mieć sprzęt odpowiedni, musimy mieć wagę, musimy mieć czajnik z wylewką i trzeba precyzyjnie nalewać. Wystarczy, że nalejemy z większej wysokości albo z mniejszej wysokości i już jesteśmy w stanie osiągnąć inne, inne rezultaty. Przez to, że to my przez cały czas musimy dozować wodę, a nie jest to w jakiś mechaniczny sposób zrobione, to w rzeczywistości jest to skomplikowane, ponieważ od nas wymaga to bardzo dużego napięcia się, żeby osiągnąć takie same powtarzalne rezultaty. Prostota użytkowania cztery. cztery. No i tak, jakość naparu. Jakość naparu tutaj w ogóle bezdyskusyjnie piąteczka. Świetne, czyste, bardzo słodkie napary możemy osiągnąć przy pomocy tego typu dripperów. Powtarzalność.
cztery też. Jeśli w prostocie użytkowania daliśmy cztery, to również w powtarzalności dajmy cztery. I ocena ogólna piąteczka. Tutaj w ogóle nie ma dyskusji. Piątka, jest to świetny sprzęt do parzenia kawy, dość tani, a przede, przede wszystkim jesteśmy w stanie osiągnąć rewelacyjne napary przy pomocy tego sprzętu. No i wchodzimy w taką sekcję mm, raczej takich klasycznych urządzeń, czyli zaczynamy od French Pressu. French Press, cena, no tutaj nie ma dyskusji, musimy dać piątkę. Dajemy piątkę ze względu na to, że jest ona dostępna praktycznie w każdym większym supermarkecie za kilkadziesiąt złotych, a, a otrzymujemy bardzo fajne urządzenie, którym możemy zaparzyć kawę. Prostota użytkowania, no też, ponieważ zalewamy, zostawiamy, tak samo jak w przypadku Cleveru, czyli piątka, nie ma innej opcji. Jakość naparu tu już trochę mniej, ponieważ nie mamy tego filtrowania przez papier, tylko używamy metalowego filtru, to dajemy trójkę, ponieważ ten napar często jest taki troszeczkę mętny, mulisty. Mamy trochę jednak bardzo często go w delikatnie takiej przeparzonej wersji, więc dajemy tutaj trójeczkę. Powtarzalność oczywiście piątka, ponieważ mamy do zalania, odstawienia i do przelania. No a ocena ogólna, ja bym dał, ja bym dał trójkę. Dałbym trójkę, ponieważ jest to w miarę ok sprzęt, w miarę w porządku, ale no jednak ma pewne niedoskonałości konstrukcyjne, które powodują, że te napary potem są trochę pyliste, delikatnie przeparzone. Kawiarka, czyli taki zupełnie, zupełne akcesorium z innej jakiejś dziedziny. No cena kawiarki, biorąc pod uwagę to, że mamy jednak metalowe sprzęty dość dobrej jakości wykonania, myślę, że nie jest zbyt wysoka. Dajmy tutaj piątkę. Dajmy piątkę, bądźmy hojni w tym, w tym akurat parametrze, ale prostota użytkowania, no to już mniej, ponieważ nie mamy za bardzo wpływu na to, co się dzieje wewnątrz kawiarki, bo nie widzimy tego, co się tam dzieje, więc od tego, jakiego, jaki, jak silny ym, ogień pod kawiarką się znajdzie, to ta, tak naprawdę inne efekty jesteśmy w stanie osiągać i wydaje mi się, że dużo takich parametrów, du-, dużo czynników jest tutaj po prostu nieuchwytnych, ym, więc dałbym chyba, dałbym trzy, dałbym trzy, ponieważ no nie jestem do końca przekonany do tego, że ym, to urządzenie w rzeczywistości jest proste, trzeba je porozkręcać, trzeba je do, odpowiednią ilość kawy dodać, ubić albo nie ubić. Ja raczej, raczej, ra-, raczej radzę nie ubijać. Dodać gorącą wodę, można się poparzyć. Prostota trójka. Jakość naparu dla mnie też, też trzy, też trzy, ze względu na to, że jest jednak bardzo często przeparzony, bardzo często zbyt ciężki i oczywiście osiągamy coś w, ym, takiej skali trochę espresso jakby, ale jednak Często jest to taki trochę brudny napar, szczególnie jeżeli nie użyjemy papierowego filtra gdzieś między tym sitkiem a kawą. Powtarzalność dwa, myślę, że dwa. Wszystko zależy od tego, tak jak mówię, kaloryczności gazu <laughs> dosłownie, czyli ile mamy, jak, jaką mamy moc palnika pod spodem. Bardzo łatwo tutaj coś zepsuć, do końca nie wiemy, kiedy to zaparzenie odbywa się, w którym momencie, więc dajemy dwójkę. Nie jest to jednak idealne urządzenie. No i ocena ogólna, no tak w środek, czyli trójka. Dajemy trójeczkę, jest to w miarę ok urządzenie, szczególnie pozwalające na rozwijanie tej palety kaw mlecznych. Tam zrobimy bardzo dużo ciekawych kaw ze względu na intensywność naparu. Chemex, czyli coś, co jest takim symbolem wręcz branży kawiarni trzeciofalowych. A ja jestem bardzo dużym sceptykiem ze względu na to, że ma szereg takich no, mankamentów, nazwijmy to, i zacznijmy od ceny. Cena jest dość wygórowana, oczywiście otrzymujemy dobrej jakości szkło, które jest bardzo ładnie opakowane, które jest też w bardzo ciekawym designie, ale nie ma co ukrywać, że jak na cenę w stosunku do jakości naparu, który jest w stanie to urządzenie zagwarantować, to byłbym, był, byłbym gdzieś w środku tej skali, czyli dałbym trójeczkę ze względu na to, że no nie jest to jednak taki odpowiednia proporcja ceny do jakości naparu moim zdaniem. Prostota użytkowania. Jeżeli chcemy tutaj do samego sposobu zaparzania się przyczepiać, to raczej nie ma tutaj dyskusji. Oczywiście trzeba tutaj też użyć czajnika, więc już nie, nie możemy dać piątki, bo musimy mieć precyzyjną wylewkę. A jeżeli czyszczenie, to też techniki użytkowania i prostota użytkowania, to wyczyścić Chemex jest dość trudno, bo trzeba tam wejść w te wszystkie zakamarki taką szczotką, jak dowiecie czego, nawet producent takie rzeczy gwarantuje, wyglądające w podobny sposób i gdzieś tam go poczyścić trudno jest tam dostać się, więc dajemy, dajemy trójkę, trójkę w Chemexie. Jakość naparu dla mnie trochę zbyt wodnisty, ale to jest kwestia gustu. Czwórka. Powtarzalność. Myślę, że też bym dał tutaj czwórkę. Jednak jest tutaj zbyt, dla mnie troszeczkę zbyt gruby filtr, powodujący, że ten napar, często jak gdzieś tam go parzyłem, to raz parzył się troszeczkę szybciej, raz trochę wolniej. Ta, ten wpływ filtra jest tutaj bardzo, bardzo kluczowy. Często jeżeli on się źle ułoży, wiem, to może moja wina, to jednak zasysa się gdzieś tam powietrze i powoduje, że jednak ten napar nie spada w takim samym czasie jak w przypadku tego poprzedniego zaparzenia. Więc powtarzalność cztery. Moja ocena ogólna Chemexu jest dość niska z racji wysokiej ceny, wygórowanej ceny, Trochę trudnej, dużych trudności w utrzymaniu czystości, daję dwójkę. Daję dwójkę, dość nisko, wiem, ale raczej jestem sceptycznie nastawiony, to jest moja subiektywna ocena. I ostatnie akcesorium, czyli tygielek. Tygielek, czyli coś, co jest w ogóle raczej takim mało spotykanym akcesorium, ale część ludzi zachwyca się. Chciałem, żebyście poznali naszą opinię na ten temat. Cena w stosunku ceny do jakości, biorąc pod uwagę, że mamy bardzo ładne urządzenie, bardzo często zdobione jakimiś kamieniami, jakimś drewnem, to daje cztery. Do naparu jednak te kamyczki nie przechodzą i ten, to piękno urządzenia nic tutaj nie zmienia. Prostota użytkowania. No tutaj już dałbym trzy, jednak wiel, wiele tutaj bardzo duży wpływ jest tutaj też tego, na jaki duży palnik damy, jakiej wody użyjemy, więc ja bym tutaj raczej dał trójkę, jakość naparu to chyba dwa. Trzeba lubić, trzeba uszanować, że taka jest tradycja picia kawy dosłownie z żurem, ale dla mnie to jest raczej średniej jakości napar, trzeba go posłodzić, trzeba dodać cynamonu albo jakichś innych rzeczy. Dwuja. A prostota? Prostota też dwuja, ze względu na to, że tak naprawdę ten proces wrzenia, ich ochładzania, wrzenia i ochładzania to jest coś, co jest trudne do kontrolowania, więc wydaje mi się, że wcale to nie jest takie proste, jakby się wydawało. A ocena ogólna jeden? Jeden. Podliczmy sobie to wszystko i wydajmy werdykt, zaczynając od tych, które są najsłabsze. Zrobimy cięcie?
Mhm.
Mamy to, w takim razie są wyniki, werble słychać gdzieś w tle, albo nie. Zaczynamy od tego urządzenia, które otrzymało najniższą notę, dwanaście punktów ex aequo otrzymał tygielek i syfon, czyli to są te akcesoria, które najmniej rekomendujemy. Idziemy w górę w kierunku tych, które najbardziej. Następne pozycje to po szesnaście punktów kawiarka, no i, i, i Chemex, ze względu na to, że tam tych kilka ocen zaniżyło, zaniżyło ogólną punktację. Idąc jeszcze wyżej, dwadzieścia jeden punktów, French Press. I jesteśmy, jeśli dobrze rozumiem, tak, mamy trzy ostatnie, które, mm, które nam zostały, czyli V sześćdziesiąt, Clever Dripper i Aeropress. No i na tym miejscu trzecim znajduje się Aeropress z dwudziestoma dwoma punktami, więc o dziesięć punktów więcej niż te na samym dole. Myślę, że te sta-, to, że jest w miarę trudny w użytkowaniu, skomplikowany, tutaj to zaważyło. A na drugim miejscu, a zarazem potem na pierwszym, już będziemy wiedzieli, kto jest, na drugim miejscu jest Z dwudziestoma trzema punktami V sześćdziesiąt i wszystkie ym, podobne drippery, a na miejscu pierwszym Clever Dripper, dwadzieścia pięć punktów, zgarnął maksa. Clever Dripper jest to urządzenie, które zatem najbardziej rekomendujemy. Mam nadzieję, że wyniki tego testu były dla Was w jakiś sposób zaskakujące. A jeżeli nie macie jeszcze Clever Dripperu w swoich ym, zasobnych <laughs> szafeczkach z akcesoriami, to zachęcamy Was do tego, żebyście sobie taki zamówili. Jest to naprawdę proste, jest to super wygodne i jest to przede wszystkim akcesorium, które daje nam bardzo fajną czystość naparu. Podobne efekty możemy uzyskać, jeżeli byśmy pokombinowali trochę z Ingenuity, bo patent tej zastawki, którą zobaczycie w Clever Dripperze, w zasadzie znajdziecie również w, właśnie w Ingenuity. To jest dosłownie ten sam patent. A jeżeli ciekawi Was odcinek o Clever Dripperze, to znajdziecie go na kanale palarnianym. Tam rozwinęliśmy temat do bólu operatora i, <laughs> i osoby prowadzącej dosłownie. Przetestowaliśmy go na różne sposoby, możecie sobie zajrzeć i, no i sprawdzić, czy to jest coś, czy, co, w co nie powinniście się być może zaopatrzyć, właśnie ze względu na to, że jest to ym, taki game changer, coś, co zmieni Waszą rutynę dnia właśnie ze względu na prostotę zaparzania i niesamowite napary. To wszystko w tym teście, to wszystko w tym ym, przeglądzie akcesoriów. Mam nadzieję dla Was ciekawym. Ja się z Wami żegnam, no i do zobaczenia na czajnikowy kropka p l.